Dzień dobry wszystkim. Witają Was Mariusz i Madzia. Mamy dziś e, dzień trzeciego maja, czyli dla niektórych e, właśnie koniec majówki, a dla innych takich jak ja, szczęściarzy, jeszcze środek. E, jest to ciąg dalszy tej pogodowej ruletki, która trwa. E, dziś mamy całe czternaście stopni i, i wiaterek, więc zdecydowaliśmy się, że dzisiaj nie będziemy rowerować, tylko jedziemy dziś e, powłóczyć się po lesie i w bardzo fajnym miejscu, na które Was zapraszamy. I myślę, że koncepcyjnie będzie to wyglądało w ten sposób, że nie powiem Wam ani w tytule filmu, ani teraz, gdzie idziemy i co zobaczymy, tylko będziecie musieli sobie to wszystko obejrzeć razem z nami. Także zapraszamy na naszą dzisiejszą wyprawę. Nie wiem, czy to nam się na filmie uda uwiecznić. Widok na rzekę. Na filmie mała podpowiedź. Jest obok nas woda. Tyle na razie możemy powiedzieć. I teraz się nam robią nam takie klimaty. Wąska droga, stara.
Rzepakowo.
I rzepaki. Zaczynają już kwitnąć, także jeszcze pewnie kwestia dni i będzie naprawdę żółto na polach. A my już coraz bliżej naszego celu. Przepiękna droga, taka aleja drzew. Super to wygląda, piękny widok. Ale widok mamy. Szkoda, że GoPro oddala e, mocno obraz, ale po prostu coś cudownego. No i dobra, dotarliśmy do celu naszej podróży. E, teraz czas, czas zaparkować auto, wyciągnąć plecak i w drogę. I wtedy dalsze nasze opowieści będą się toczyły. Moi drodzy, witamy się tak jakby oficjalnie już na początku naszej wycieczki. Generalnie przyjechaliśmy do miejscowości Bielinek i chcemy tu pójść w pewne bardzo urokliwe miejsce, które Wam pokażemy. Natomiast ta, ten nasz dzisiejszy wyjazd ma dwa cele. O, cennik tu jest, chodź zobaczymy. Dwa cele. Jeden to jest właśnie spacer na to miejsce, a drugi to zbadanie kempingu Bielinek. Chcemy to miejsce sobie obejrzeć, ponieważ mamy plan, żeby tu przyjechać wkrótce na, z rowerami na dachu, rozłożyć się tu z namiotem i stąd sobie rowerowo pozwiedzać całą przecudną okolicę tutaj tych rozlewisk Odry. Także już małymi kroczkami zdradzamy nasze plany i dzisiejsze, i, i dalsze. A na ten moment pójdziemy poszukać recepcji i spytamy się, po prostu porozmawiamy sobie z właścicielami, a przede wszystkim muszę spytać, czy mogę zostawić samochód na poboczu, tam gdzie go postawiłem, bo to tak trochę nie do końca legalnie i oficjalnie jest wszystko.
Idąc na recepcję, której nie wiem, nie widzę jeszcze nigdzie, będę sobie zwiedzał i powoli trochę nagrywał. Prosimy na terenie kempingu zawsze trzymać swoich czworonożnych przyjaciół na smyczy. Słuszna zasada, bardzo popieram. Idę dalej szukać recepcji. Cześć faceciku na rowerze. Ech, dobra. Recepcja jest, jak się okazuje, na posesji obok. Tu są sanitariaty. Tutaj kuchnia taka zewnętrzna, więc myślę, że będzie to spełniało nasze wszelkie oczekiwania, jeśli chodzi o infrastrukturę na miejscu. I jeszcze panoramka dookoła z całego kempingu. Myślę, że w skali od jeden do pięciu oceniam to na razie widokowo na szóstkę. Idziemy na recepcję podpytać o pewne rzeczy.
Kuźwa, w kuchni siedzieć i gotować.
Dobra, moi drodzy, plecak na plecy, kemping zbadany. Jak już powiedziałem, jesteśmy, można by powiedzieć, zauroczeni tym kempingiem, jeśli chodzi o pomysł na przyjazd jakiś nasz w innym terminie, więc ruszamy w tej chwili w drogę i będziemy Wam pokazywać naszą trasę. No to ruszamy w naszą drogę. Zgodnie ze wskazówkami od pani z recepcji, bo ta sytuacja wygląda w ten sposób, że tu mieszkają właściciele pola namiotowego, obok pola, i pani nam poradziła, w jaki sposób mamy iść do naszego celu. Celem naszej dzisiejszej wyprawy jest nieczynna część kopalni żwiru przy Odrze, będąca na wysokości właśnie Bielinka. Jest ona przeurokliwa, jeśli chodzi o widoki. I mam nadzieję, że uda nam się przynajmniej częściowo oddać ich charakter w trakcie naszego dzisiejszego spaceru długiego. Jesteśmy dosłownie sto metrów od kempingu Bielinek. Tą drogą zeszliśmy tylko od, od drogi głównej. I słuchajcie, no pierwsze miłe zaskoczenie. E, Tuż przy, przy, tak powiem, przy polu kempingowym mamy od razu dostęp do e, wyrobiska po, po żwirowisku. Ten zbiornik wodny jest połączony z Odrą i takim kanałem, przesmykiem, z tego co możecie sobie zobaczyć na mapach Google, ale generalnie można powiedzieć, że bardziej przypomina jezioro. I jak widzimy, jest tu plażyczka. Będziemy się musieli dopytać właścicieli, jak będziemy tu już w okresie letnim, czy można się tu kąpać, czy to, czy jest, czy to jest miejsce bezpieczne do kąpieli, czy są może jakieś żwiry i temu podobne. Tam jest żwirownia, część czynna żwirowni, z tego co mi wiadomo, i nawet jakieś dźwięki dochodzą. I jeszcze tu, jak widzicie, jest wiata fajna taka do posiedzenia. Także podsumowując to, co jest fajne, to że samo pole namiotowe nie leży nad, bezpośrednio nad żadnym jeziorem ani wodą, ale sto metrów od, od pola mamy takie oto piękne miejsce. Idziemy dalej zwiedzać ten nasz szlak.
Jest takie powiedzenie, którego się używa w sytuacji, gdy trafimy na coś, co nie jest zbyt fajne i ładne. Mówi się, a dupy nie urywa. No to ja muszę wam powiedzieć, że właśnie stoję tu bez mojej dupy, bo mi ją oderwało, jeśli chodzi o ten widok, który mam przed sobą. A to jest dopiero początek naszej dzisiejszej trasy, także, także, także jest super. Nie znam się na tym za bardzo, ale to jest chyba miejsce, które sobie upatrzył jakiś bóbr. A tam jest małżeńska kłótnia między jakimiś ptakami. Nie znam się na gatunkach. A tam żwirownia. Podążamy wzdłuż tego szlaku cały czas. To jest zdecydowanie miejsce upatrzone sobie przez bobra lub bobry. Bobrzą rodzinę. Budowla żwirowni, jak widzicie. Rurociąg, nie wiem, taśmociąg, chyba rurociąg. Pewnie do przesyłania piachu. Idziemy dalej. Kolejne ptaki się kłócą, nie wiem, czy to się nagrywa. A my sobie ścieżynką śmigamy. Spadnie, nie spadnie. Spadnie, nie spadnie. Obstawiamy. <laughs> Dobra. <laughs> Dasz radę. Chyba troszkę pomyliliśmy ścieżki, a może tak ma być, nie wiem. W każdym razie teraz musimy trochę zejść w dół z tego, co, co widać na załączonym obrazku. Nie do końca chyba wybraliśmy najlepszą ścieżkę, bo trafiliśmy na tego rodzaju miejsca, gdzie po prostu nachylenie jest czterdzieści pięć stopni. Tak więc nie do końca nasz ślad G P X w razie czego będzie w stu procentach najlepszą opcją wędrówki. Zleźliśmy gdzieś w dół, a teraz próbujemy wrócić na bardziej cywilizowany szlak. Yy, taka informacja dla tych, którzy chcieliby podążać. Nas, że tak powiem, żwirownia wypchnęła z powrotem na drogę prowadzącą do Bielinka i trafiliśmy na tą część żwirowni, gdzie jest administracja i tak dalej. I mamy pewną zagwózdkę, bo tu jest napisane niebezpieczeństwo, głębokie wykopy, nieupoważnionym wstęp wzbroniony, a my jednak chcielibyśmy podążać wzdłuż tego e, wszystkiego tą drogą i nie wiemy, czy można, czy nie. Więc chyba zaryzykujemy, pójdziemy nią, najwyżej się cofniemy.
Idziemy najwyżej, wyjdziemy do asfaltu.
I wtedy damy wam w dalszej części znać, czy można, czy nie można.
No tu jest droga taka.
Jak nas aresztują, jak nas aresztują, to znaczy, że nie można. Przeszliśmy dosłownie sto metrów tą drogą. Spotkaliśmy na drodze pana lokalsa jadącego samochodem i spytaliśmy się go, czy możemy tędy iść, czy nas coś aresztuje i czy jest jakaś ochrona. Powiedział, że on jest właśnie ochroną i że w takim razie ten temat mamy już załatwiony, czyli kogoś, kto tu pilnuje, już spotkaliśmy. Powiedział, że możemy sobie iść dalej. Widocznie wyglądamy niegroźnie.
Natomiast nie potrafił nam do końca pan powiedzieć, czy za chwilę nam się uda tą przemysłową część żwirowni ominąć i wbić się tam gdzieś w las, żeby iść, podążać dalej na starą, nieczynną część żwirowni. Będziemy próbowali zaraz szukać jakiejś drogi. No niestety, droga, którą szliśmy, okazuje się ślepą uliczką. Tam jest za nami już tylko część administracyjna jakaś żwirowni, w związku z czym wracamy do tej głównej drogi asfaltowej, o której była mowa przed chwilą. Jak pójdziemy w nią w nasze lewo, co zaraz wam pokażemy, to wygląda na to, że po w krótkim czasie powinniśmy mieć ścieżkę wchodzącą w las i wracającą z powrotem do starej żwirowni. Także cóż, bawimy się i odkrywamy to miejsce dzisiaj. Podsumowując, gdyby ktoś chciał podążać naszymi śladami. Tam jest Bielinek i droga, którą my przyjechaliśmy. Wbiliśmy się do części żwirowni bezpośrednio przy Bielinku. Ostatecznie e, niestety, ale nas wszelkie ścieżki wyprowadziły z powrotem na główną drogę asfaltową. Jesteśmy na tej głównej drodze. Tu jest oznaczenie, że jest to Cedyński Park Krajobrazowy. Teraz tak jakby z Bielinka wracamy się trochę asfaltem w stronę, no, w stronę, z której przyjechaliśmy umownie, tak, do Szczecina. Ale według mapy powinniśmy zaraz mieć tutaj możliwość powrotu na ścieżką w stronę już tej nieczynnej części żwirowni. Także odkrywcy w drodze. Przeszliśmy może yy, z dwieście metrów tą drogą. Jeszcze tam w oddali widać przystanek autobusowy, obok którego szliśmy i słuchajcie, i w tym miejscu jest właśnie już takie odbicie, które nas doprowadzi w stronę wyrobiska i na szczęście tu już wszyscy jesteśmy, że tak powiem, na legalu. Jest zakaz ruchu, ale nie dotyczy on rowerów osób uprawnionych na podstawie odrębnych przepisów. Ale jeżeli nie dotyczy rowerów, to chyba i pieszych też nie dotyczy, bo to tak dziwnie brzmi ten zapis. Jakby rowerzysta mógł, a pieszy nie. Kamera to nie jest, kamera GoPro to nie jest sprzęt najlepszy do nagrywania artystycznych filmików, ale słuchajcie, ten lasek tutaj jest po prostu tajemniczy, mroczny, ale jednocześnie piękny. Także klimat niesamowity dla nas. My jesteśmy oswojeni z Puszczą Bukową, gdzie są głównie buki, no to jest coś innego zupełnie. Pięknie tu jest. Słuchajcie, pokażemy wam coś, czego nikt nie widział wcześniej. Oto są drzwi do lasu. Właśnie Magda wchodzi do lasu. No miałaś wejść, ja tu gadam, że ty wchodzisz do lasu.
To jest szkółka, wolno.
Ty, dobra, tak sobie żartujemy, to jest szkółka. Czyli tam się uczą drzewka. Jest nauczyciel? Dzieci, macie nauczyciela? W szkółce? Lecimy dalej.
Drogą lecą.
Według mapy doszliśmy bardzo blisko do, do wody, ale przed nami jest coś dziwnego. To znaczy nasza droga nas poprowadzi tam i my tam będziemy iść. Czyli na ten moment nasz wybór był dobry, ale ja na chwilę odbiję na bok, bo trafiliśmy na jakąś infrastrukturę taką związaną z żwirownią. Przypuszczam, że za bardzo wchodzić tu nie wolno, ale nie zamierzam robić niczego złego i nie ma tu żadnych głębokich wykopów, więc idę sobie to po prostu zobaczyć. Tak, tu jakaś droga dobiega. Tabliczki o głębokich wykopach wszędzie, ale mnie zaciekawiło to coś. Taka maszyna, słuchajcie, która zapewne, jak tu widzicie, pełno lin, naciągów i taki element. Nie zamierzam nawet próbować dyskutować teraz i z-, z-, zmyślać, co to jest. E, według mnie jakieś ustrojstwo do wyciągania urobku być może, e, z tego, z tej żwirowni. No bo to tak wygląda, jakby wjeżdżało kiedyś w wodę, coś było na tym kładzione i zapewne przyciągane tymi linami tutaj. To była kabudka sterownicza, w której siedział pewnie pan dyrektor tej instytucji. I tyle. No dobra. Wracam w takim razie na naszą drogę i lecimy dalej. Jedyna oficjalna droga to jest ta przerywana kreska po prawej stronie na mapie i tak powinniśmy w teorii iść. My jednak zeszliśmy jak najbliżej wody, jak widzicie, ten kursor nasz jest przy samej wodzie. Niby teren prywatny oznaczony, ale słuchajcie, chyba nas nikt nie pobije i nie przegoni. A zamiast iść lasem, to mamy taki oto widok. I to jest ta, słuchajcie, część żwirowni, która jest już od dawna nieeksploatowana, nieczynna. Więc z charakteru przemysłowego tu się robi nam taki charakter już bardzo e, przyrodniczo naprawdę piękny. Nie zawsze to, co robi człowiek, jest, że tak powiem, dewastacją przyrody. Czasem powstają takie perełki jak ta. Także my sobie podążamy dalej, żeby znaleźć jakieś fajne miejsce na końcu żwirowni, aż tamten, tam hen, jeśli nam się uda. I tam sobie rozsiądziemy się yy, i będziemy odpoczywać. O, ptaszki sobie przeleciały, ale niestety GoPro takich rzeczy nie pokazuje. Na razie zeszliśmy trochę jakby na dół i takie coś, słuchajcie, coś pięknego, takie tu rozlewisko, tu jakieś pole z kwiatuszkami. Nie wiemy, czy to są, co to za rodzaj kwiatuszków, jakiegoś zioła, ale nie będziemy tam wchodzić, bo mamy obawę, że to jest podmokłe. Więc będziemy się teraz wspinać na tą skarpę i tam górą będziemy podążać. Tam byliśmy na dole przed chwilą.
A teraz panorama z góry na to wszystko. I póki co jest coś, co można uznać za namiastkę ścieżki tu przed nami, więc udaje się nam na razie wędrować. Właśnie nam tu sarenka umknęła, ale to też to nagram. Myślałem, że to są drzewa powalone przez jakąś wichurę, ale ewidentnie widać, że jakiemuś bobrowi coś się we łbie przestawiło i zaczął przewracać drzewa w miejscu, gdzie nie ma w ogóle wody. Więc panie bobrze, coś panu nie tak się klepki poukładały chyba. Słuchajcie, no po prostu widoki są takie, że zapiera dech w piersi. My już teraz podążamy tą częścią właśnie nieeksploatowaną, więc tu jest więcej już natury, traw, krzaczków, drzewek, które porosły. To no po prostu jest bajecznie. Nie trzeba nigdzie wyjeżdżać, moi drodzy, naprawdę. Jesteśmy w miejscu, które oznaczymy pineską, słuchajcie, bo jest tak. Jest zejście takie dość strome, ale jest możliwość zejścia na plażyczkę i pokąpania się tu. Rozmawialiśmy przed chwilą z człowiekiem, którego tu, który tu od lat przybywa i mówi, że woda jest bezpieczna do kąpieli. Można się kąpać, jest głęboko, ale nie ma wirów i tak dalej. I słuchajcie, jeśli ktoś jest fanem turystyki na dziko, no to zobaczcie, tam stoją samochody. Ja sobie to zaznaczę jako pineskę to miejsce, czyli można dojechać samochodem. A tu jest pierwszy, odkąd wyruszyliśmy w naszą trasę, większy płaski teren z trawą, gdzie można rozbić na dziko namiot. Także myślę, że fajne miejsce na tego rodzaju namiotowanie, jakby ktoś miał ochotę. Sytuacja wygląda w ten sposób, moi drodzy, że my dotarliśmy właściwie do miejsca, gdzie tam już jest, i tam jest jeszcze taka zatoczka w prawo i koniec całego tego wyrobiska. Natomiast my znaleźliśmy tutaj sobie taką miejscówkę, jakby plażyczkę małą. Tam jest trochę drewna, które sobie leży, więc myślę, że my się w tym miejscu tutaj już zatrzymamy. Zejdziemy sobie na tą plażyczkę i będziemy tutaj chillować i odpoczywać. Może też coś nagrywać jeszcze czasem. No, tak to wygląda od dołu. Po tej skarpie jako tako nam się udało zejść. I to jest nasze miejsce, nasza plażyczka. I ciągnie się ona aż tam dalej, w tamtą stronę.
No, ktoś motorem tu zasuwa.
Dobra, na razie tyle. Czas na rozpalenie małego ogniska.
I hop siup. La la la.
Hop siup, hop siup, tralala. I hop. Podobno tu jest napisane M and M. Magda i Mariusz, tak? No i oto nasz mały raj. Tu się ognisko pali, musi się trochę wypalić, żebyśmy mogli na żarze upiec kiełbasy. Tu nasz, nasza strefa piknikowa i nasz widoczek.
Plenerowa kuchnia.
Plenerowa kuchnia. Woda jest tu bardzo ciepła i bardzo przezroczysta, to musimy przyznać. Aczkolwiek ze względu na to, że jest trzeciego maja, a nie lipca, to nie będziemy jeszcze się kąpać.
Znalezione na plaży piórko, być może orła bielika, bo tutaj występuje bardzo dużo orłów bielików. Ale jeśli się mylę, to mnie nie wyśmiewajcie w komentarzach. My powoli kończymy nasz pobyt, ale jeszcze tak nagram sobie z ciekawości, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale gdybyście tu byli i mieli się ochotę kąpać, a szczególnie z dziećmi, to nie wiem, na ile to go to, to, to odda, ale że tak powiem, spadek tu jest potężny naprawdę. Nie wiem, ile metr od brzegu jest już człowiek zakryty po uszy. Także są to niezłe naprawdę doły i wyrobiska po, po dawnej kopalni. Trzeba tu uważać, jeśli chodzi o kąpanie się. No niestety z wielką niechęcią, ale żegnamy się z naszym miejscem.
Bosko!
Natomiast wracamy tu wkrótce już z namiotem. Nie wiemy w jakiej wersji, czy samochodowej, czy rowerowej, to się okaże, ale na pewno wracamy. Gdyż jest to jedno z kolejnych miejsc, które nas zauraczają w naszej okolicy, w naszym regionie, w terenach wokół Szczecina. Także słuchajcie, nie wiem, co jeszcze będziemy kręcić, bo w tej chwili wracamy już do auta. Ale myślę, że jeszcze zdążymy się pożegnać, także jeszcze się nie żegnamy. Ja tu zostaję na zawsze. Ale już to są głębiny w tych, tych dołach.
Słuchajcie, to jest raj. Po prostu raj.
Pan, który dobrze zna tematy, mówił nam, że są, są, są to głębiny do dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów mniej więcej wybrane są.
I tu nikogo nie ma.
Więc jest dość głęboko.
Przez cały dzień spotkaliśmy jedną rodzinkę, a więc totalne odludzie.
To jest rzecz, która nas zaciekawiła, ale tutaj w trawie wszędzie leżą w różnych miejscach. Czekaj, oddalę, żeby się zoom, żeby się ostrość złapała. Leżą, leży, leżą muszelki.
Ślimak.
I powiedzmy szczerze, nie posiadamy wiedzy na ten temat, czy są to muszle, e, które na przykład ptaki wyciągnęły gdzieś z wody i pożarły coś, czy po prostu jakiś inny powód. Nie wiem, jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Myślę, że to, co mówił nam spotkany po drodze pan, który tutaj bardzo często bywa i jest fotografem i, że tak powiem, poluje na orły bieliki. Stąd nazwa miejscowości. Między innymi, jak tam było to Bielikowo, to miejscowość?
Tak, Bielikowo.
Przepraszam, jeśli przekręciłem, ale właśnie to jest podobno ostoja orłów bielików i my wszędzie tutaj Bielinek, Bielinek, ale od, od, od orła bielika nazwa.
Bielinek.
W każdym razie łatwo to jest bardzo znaleźć pióra tych orłów. Ktoś zadał ostatnie pytanie w komentarzu, jakiego zegarka używam.
Słuchajcie, to jest Garmin dziewięć pięć pięć Forerunner. Między innymi wybrałem go dlatego, że to jest um, zegarek, który ma wbudowane mapy i ich przydatność można właśnie, że tak powiem, docenić w takim terenie jak tutaj, gdzie mogę sobie po prostu na zegarku, wracając, śledzić dokładnie ścieżkę, po której szedłem w tą stronę i podążać drogą powrotną, nie zgubić się w lesie, którego się nie zna. Nasza wiedza ornitologiczna jest na poziomie w skali od jednego do dziesięciu na poziomie jeden, ale
Się pogłębia. Zobaczcie. Musiało się piękny ptak jakiś wylęgnąć. Tak?
czy to był orlik? Przepraszam, bielik, orzeł bielik, co ja gadam.
Bielik może nie, ale może jakieś kacze.
Zobaczymy, może ktoś się zna na tym i napisze nam w komentarzu.
Musimy zobaczyć w internecie.
No dokładnie.
Piękne.
Zostawiamy tutaj. Udało się nam wyjaśnić tajemnicę tego ustrojstwa. Po tym jak spotkaliśmy kogoś, kto jest tu stałym bywalcem. To jest rzeczywiście, tak jak myślałem, urządzenie, które służyło do wyciągania z, z tego zbiornika wodnego po żwirowni barek. Wyciągano je nie po to, żeby z nich coś zabierać czy transportować, bo transport był drogą rzeczną, tylko wyciągano je na przykład do remontu, do malowania i tak dalej. Tyle się dowiedzieliśmy. Moi drodzy, my powoli kończymy naszą wyprawę. Zbliżamy się już dużymi krokami do samochodu. Mamy nadzieję, że nasz filmik się Wam spodobał. Że może nawet nie filmik, ale bardziej, że miejsce, które Wam pokazaliśmy, Wam się spodobało i że udało się nam pokazać to, że wokół Szczecina znajdują się przecudne, bajkowe i przepiękne tereny i że nie trzeba koniecznie jechać czy to za granicę, czy nad morze za każdym razem w weekend, a można wybrać się w zupełnie inne, nieznane rejony. Jeszcze taka jedna mała uwaga. Nie jesteśmy ornitologami, więc jeśli pomyliliśmy pióro, źle przypisaliśmy je do właściciela albo skorupkę jajka przypisaliśmy źle do e, właściciela czy też matki, to nie wyśmiewajcie się z nas, tylko napiszcie w komentarzu.
I jajko.
Jak wspomniałem, nie jesteśmy ornitologami i nie studiujemy Wikipedii ani innych map przed wejściem do lasu, tylko po prostu delektujemy się spacerowaniem i często nasze, e, że tak powiem, wypowiedzi to są domysły. I to tyle.
Nawet w weekend nie dojedziesz. Dwa tego autobusy są. Yy.
I jeszcze a propos Garmina, o które kiedyś było też to właśnie to pytanie, mówiłem, że można nie tylko podążać trasą, którą się szło, czyli dokładnie robić tak zwany traceback, ale Garmin dziewięć pięć pięć, jak te inne z wbudowanymi mapami również pozwala na coś takiego, z czego my w tej chwili korzystamy, czyli wyznaczyliśmy sobie po prostu powrót do punktu startu najkrótszą możliwą trasą. To jest też bardzo przydatne, jeżeli chcemy gdzieś szybko skądś wrócić. Ja na bieżąco widzę, że zostało mi tutaj sześćset ileś tam metrów do, do celu i no, nawigacja mnie w zegarku prowadzi w wygodny sposób.
Moi drodzy, oczywiście bylibyśmy niezłymi gapami, gdybyśmy wracając do Szczecina z Bielkowa, z okolic Cedyni, nie odwiedzili jeszcze o porze zachodu słońca bardzo ważnego miejsca, które jest dokładnie na trasie powrotnej do Szczecina. Także jeszcze zapraszamy na ostatnie piękne widoczki. Czy już rozpoznajecie to miejsce? Czy jeszcze nie? Moi drodzy, jesteśmy oczywiście w miejscowości Widuchowa, przy tarasie widokowym, na który zaraz wejdziemy. Ale ja już tutaj jeszcze spod tarasu robię pierwszą panoramę, żeby pokazać sam, ta, żeby pokazać sam taras.
Pięknie.
Na dole jest dolny poziom tarasu, a my wbijamy się na górny. No to jedziemy z panoramą, z panoramą tarasu w Widuchowej. Słuchajcie, mieliśmy plan przyjechać tu od samego początku. Magda chciała zajechać w drodze do Bielkowa. Ja jej powiedziałem, że zdecydowanie lepiej będzie, jeśli przyjedziemy tutaj na koniec i wycelujemy w granicach zachodu słońca. I tak też zrobiliśmy. I taką wersję chyba polecamy.
Tak.
Zdecydowanie.
Po drugiej stronie Odry już są Niemcy.
Tak, po drugiej stronie Niemcy oczywiście.
Tam jest śluza.
Dolina Dolnej Odry, jeśli dobrze tak to nazwę.
Tak, tak.
Rozlewiska wszelkiego rodzaju tam widoczne i tak dalej. Po prostu miejsce, do którego warto i trzeba zajechać, będąc w, w tych okolicach czy w okolicach Widuchowej.
To jest cudnie.
Taras ma poziom górny, na którym jesteśmy. Tam jest poziom dolny, gdzie można sobie posiedzieć, odpocząć i całe wzgórze. I chyba wystarczy tej panoramy, chyba wszystko Wam pokazaliśmy.